Cześć! W dzisiejszym wideo Wam pokażę, w jaki sposób zaoszczędzić na podatkach, będąc dyrektorem firmy Limited. Zrobimy to na przykładzie jednego z naszych klientów, który do nas przyszedł ze swoją spółką Limited, która właśnie, której właśnie rok finansowy się kończy. Przeszliśmy przez jego cały system Xero, wyciągnęliśmy niezbędne nam informacje i na ich podstawie obliczyliśmy podatki dla naszego klienta oraz zasugerowaliśmy, w jaki sposób powinien wypłacić sobie pieniądze z firmy, żeby zapłacić jak najmniej podatków. On zapłaci niespełna pięć procent, wyciągając około czterdziestu tysięcy funtów, czyli tylko dwa tysiące funtów właściwie zapłaci podatku. Mam nadzieję, że czegoś się z tego wideo nauczycie. Zapraszam do oglądania. Nasz klient sobie ustawił taki watchlist, gdzie ma przypomnienie, ile ma jeszcze do wypłacenia pieniędzy. Jego rok finansowy skończył się w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Kolejny będzie się kończył w tym miesiącu. Zatem ustawił sobie, ile jeszcze ma dywidend do wybrania oraz miał też ustawiony bonus, który miał do wypłacenia w ciągu dziewięciu miesięcy od końca roku finansowego, ponieważ na koniec roku finansowego, zeszłego roku finansowego stwierdziliśmy, że wypłacimy mu bonus, żeby obniżyć mu trochę corporation tax. Jeśli wypłacamy bonus albo deklarujemy bonus na koniec roku finansowego, wówczas on musi fizycznie być wypłacony w ciągu dziewięciu miesięcy i jeśli zostanie wypłacony w ciągu dziewięciu miesięcy, nasz klient będzie miał obniżony podatek korporacyjny za zeszły rok. Czyli w tym przypadku nasz klient sobie wypłacił dziewięć tysięcy funtów, zresztą za chwilę Wam pokażę. Wejdźmy na to, dziewięć tysięcy funtów. Na koniec roku został zadeklarowany w sierpniu i wypłacił sobie go w kwietniu, także dzięki temu nasz klient zaoszczędził dziewiętnaście procent od tej kwoty podatku korporacyjnego w zeszłym roku. To był, przypomnijmy, że to był jego pierwszy rok finansowy, zatem też nie wypłacał sobie za dużych pieniędzy na payslipie, nie mógł jeszcze wypłacić dywidend, ponieważ do sierpnia zeszłego roku to był jego pierwszy rok, czyli dopiero po pierwszym roku możemy sobie wypłacać dywidendy. Natomiast jak zauważycie, Na koniec roku finansowego zadeklarował sobie dziewięć tysięcy funtów, które wypłacił sobie bodajże po szóstego kwietnia, żeby to poszło na nowy rok podatkowy. Zatem co my dzisiaj chcemy zrobić? Chcemy po pierwsze sprawdzić jego profit and loss, po drugie chcę sprawdzić też, ile sobie wypłacił w tym roku pieniędzy, czyli będziemy musieli wziąć pod uwagę ten bonus dziewięć tysięcy funtów plus dywidendy wszystkie, które sobie wypłacił, zadeklarowanych dywidend, spójrzmy, to są dividends payable, natomiast zadeklarowanych dywidend miał czterdzieści dwa tysiące siedemset czterdzieści funtów. To są te dywidendy, które, które teoretycznie zostały zadeklarowane i mu wypłacone, natomiast fizycznie on wypłacał sobie te dywidendy po kilka tysięcy funtów każdego miesiąca. Z tego względu, że on nie wypłacił sobie tych dywidend, kiedy zostały zadeklarowane, poszły do niego na Director's Loan Account i z Director's Loan Account będziemy obliczać jego interest, ponieważ, ponieważ wszystkie pieniądze, które zostały wypłacone do Director's Loan Account i później są wypłacane przez, przez naszego klienta, one naliczają odsetki od pieniędzy, które klient teoretycznie pożyczył firmie. Zatem też będziemy obliczać interest, który miał wypłacić, no i sprawdzimy, jakie sobie wypłaty zrobił. Wypłat nie robił sobie jakichś wysokich, robił minimalne wypłaty, zatem będzie też musiał, będziemy musieli to też wziąć pod uwagę, robiąc jego rozliczenie podatkowe w tym miesiącu. Czy warto wypłacać sobie całe dywidendy, to też sprawdzimy. Sprawdzimy to z tego względu, że pamiętajcie, że interest do pięciu tysięcy funtów, właściwie sześciu tysięcy funtów interesu mógłby sobie wypłacić nasz klient bez płacenia jakiegokolwiek podatku. Mało prawdopodobne, że on będzie mógł sobie wypłacić aż sześć tysięcy funtów, natomiast na pewno tysiąc funtów będzie mógł wypłacić, ponieważ nie będziemy chcieli, żeby przekroczył próg podatkowy czterdzieści jeden procent. Klient jest szkockim rezydentem podatkowym, zatem będziemy mówić o szkockich podatkach. I w roku dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym podatek czterdzieści jeden procent zaczyna się od czterdziestu trzech tysięcy czterystu trzydziestu jeden funtów. Zatem nie będziemy chcieli, żeby kwoty pieniędzy, które są opodatkowane przez klienta, żeby one przekroczyły tę kwotę. Czyli w sumie nasz klient mógłby zarobić czterdzieści trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, jeden, żeby nie przekroczyć progu podatkowego czterdziestojednoprocentowego. Natomiast co my zrobimy? Zrobimy to tak, żeby większość pieniędzy wypłacił sobie nie w formie wypłaty na P A Y, czyli na payslipie, tylko też w formie interesu i dywidend, tak? Czyli dywidendy będą opodatkowane siedem i pół procent po pierwszych dwóch tysiącach funtów, które, których on nie zapłaci, ponieważ pierwsze dwa tysiące funtów w tym roku podatkowym są wolne od podatku. Wróćmy po pierwsze do dashboard, przejdziemy sobie do raportów i przejdziemy do Profit and Loss Account. Widzimy w Profit and Loss Account, że w zeszłym roku nasz klient miał utargu siedemdziesiąt sześć tysięcy funtów. Total cost of sales to było pięć tysięcy funtów, czyli jak widzicie, on nie ma bardzo wysokich kosztów. Profit przed podatkiem to był pięćdziesiąt dwa tysiące funtów, z czego zapłacił dziewięć tysięcy czterysta osiemdziesiąt jeden funtów podatku korporacyjnego, czyli w sumie podatku korporacyjnego zapłacił dwanaście przecinek czterdzieści pięć procent, czyli całkiem niewiele. Czemu tak? Podatek korporacyjny w Wielkiej Brytanii to dziewiętnaście procent, natomiast zapewne klient nasz miał jakieś wydatki kapitałowe, z tego co pamiętam, to kupował komputery, zatem te wydatki kapitałowe w formie Annual Investment Allowance również zostały wykorzystane do obniżenia podatku korporacyjnego. Zatem jego profit po podatku korporacyjnym to czterdzieści dwa tysiące siedemset czterdzieści funtów i taka kwota dywidend została zadeklarowana i teoretycznie będzie wypłacona naszemu klientowi w tym roku podatkowym. Jeśli natomiast nie zostanie wypłacona, to każdego miesiąca będziemy obliczać jemu interest, który też mu później pozwoli obniżyć jego podatek personalny, ponieważ interest też ma wolne kwoty od podatku. Także mamy czterdzieści dwa tysiące siedemset czterdzieści funtów, gdzie zostały zadeklarowane dywidendy i wypłacone naszemu klientowi. Przejdźmy teraz do payrolla. Zobaczymy, ile nasz klient na swoim P sześćdziesiąt zarobił pieniędzy. Wejdźmy w Employees. Tutaj możemy spojrzeć na P sześćdziesiąt naszego klienta. W zeszłym roku podatkowym zarobił dziewięć tysięcy siedemset czternaście funtów. Także jest to jedna kwota, którą weźmiemy pod uwagę, obliczając, ile nasz klient może w tym roku jeszcze zarobić, żeby nie wszedł na czterdziestoprocentowy podatek. Zamknijmy to. Teraz przejdźmy zobaczyć, ile nasz klient wypłacił sobie dywidend fizycznie. Wejdźmy zatem do zakładki Accounting, Chart of Accounts. Tutaj wyszukajmy dywidendy. Kliknijmy na kwotę i mamy tak, od sierpnia nasz klient wypłacił sobie w październiku cztery tysiące, w listopadzie cztery tysiące, w grudniu cztery tysiące, w styczniu trzy i pół tysiąca, następnie znowu trzy i pół tysiąca, trzy i pół tysiąca, czterysta pięćdziesiąt. Do tego momentu będziemy obliczać, ponieważ rok podatkowy Jak wiecie dobrze, kończy się w kwietniu. Także przepisałem te kwoty do Excela. Teraz zobaczymy, jakie kwoty z tych czterdziestu dwóch tysięcy siedmiuset czterdziestu zostawały każdego miesiąca, ponieważ miesięcznie będziemy liczyć naszemu klientowi interest od tych dywidend, których sobie jeszcze nie wypłacił, a które teoretycznie zarobił w poprzednim roku podatkowym. I spójrzcie, że stworzyłem kolumnę, gdzie są dywidendy, które pozostały klientowi do wypłaty. Pomniejszam co miesiąc dywidendy o te już wypłacone, także tyle zostało teoretycznie jeszcze do kwietnia do wypłacenia naszemu klientowi, a ponieważ on ich nie wypłacił fizycznie, zatem będziemy mu naliczać interest, czyli miesięczny interest naliczamy w zależności od tego, jaka jest umowa między wami jako dyrektorami a firmą, jaki interes zostaje wypłacany. Nie wiem, czy to jest pięć, dziesięć, piętnaście procent. W tym wypadku będziemy to liczyć miesięcznie, czyli będziemy tę kwotę dzielić przez dwanaście razy procent, czyli nasza kwota miesięcznego interesu, który zarabia klient, jest właśnie taka. W sumie zatem samego interesu w naszym, nasz klient zarobił, zaraz sprawdzimy, dwa tysiące czterysta czterdzieści funtów. Czyli mamy już kolejną kwotę, mamy już zadeklarowany dywidend czterdzieści dwa tysiące siedemset czterdzieści funtów, z P E dostał dziewięć tysięcy siedemset czternaście funtów i interesu zarobił dwa tysiące czterysta czterdzieści funtów, które też weźmiemy pod uwagę w jego rozliczeniu podatkowym. Także co zrobił nasz klient? Nasz klient wypłaca sobie miesięcznie jakieś tam dywidendy. Żeby wiedzieć, ile jemu zostało do wypłaty, spójrzcie, że zrobił sobie skrót, gdzie jego account jest pokazany. W jaki sposób to zrobił? Wejdźmy na Accounting, Chart of Accounts. Teraz wpiszmy dividends i chcemy dividends payable sprawdzić. Zatem naciskamy na nazwę i jeśli zaznaczy tutaj Show on Dashboard Watchlist, wtedy będzie nam się pokazywać na naszym dashboardzie w tym miejscu, w którym Wam pokazałem. Czyli załóżmy, że chcielibyśmy, nie wiem, rent na przykład, żeby nam się pokazywał. Szukamy rentu. Nasz klient pracuje z domu, dlatego rent mu się nie pokaże. Kliknijmy na ten rent. Jeśli klikniemy na Show on Dashboard Watchlist i zasejwujemy, wtedy wejdziemy w dashboard i rent nam się pokaże. Także tutaj możemy sobie robić skróty do wszystkich accounts, które nam będą potrzebne, które chcielibyśmy widzieć za każdym razem, jak wejdziemy do naszego Xero. Także Xero, jak widzicie, jest o tyle genialne, że nie musicie być jakimiś super znawcami tego programu, żeby ułatwić sobie życie i żebyście wiedzieli, ile zarabiacie pieniędzy, ile byście chcieli zarabiać pieniędzy. Ja na pewno za chwilę zrobię rozliczenie podatkowe naszemu klientowi. Będę musiał wziąć pod uwagę, że zadeklarował sobie czterdzieści dwa tysiące siedemset czterdzieści funtów.
Miał też na P E wypłaconych dziewięć tysięcy siedemset czternaście funtów, tak jak sprawdziliśmy w payrollu i obliczyliśmy, że miał dwa tysiące czterysta czterdzieści funtów interesu, którego zarobił, i na tej podstawie zrobiłem mu rozliczenie podatkowe. Oczywiście będę musiał to zrobić w taki sposób, żeby zapłacił jak najmniej podatku i żeby nie wszedł na czterdzieści jeden, czterdzieści jeden, na czterdzieści jeden procent podatku. Przejdźmy więc do konkretnych obliczeń. Dywidend, tak jak powiedzieliśmy, klient chciał sobie wypłacić czterdzieści dwa tysiące siedemset czterdzieści funtów, czyli całość, którą miał dostępną po zapłaceniu podatku korporacyjnego. Stwierdziliśmy wtedy, że na tej podstawie moglibyśmy obliczyć mu dwa tysiące czterysta czterdzieści funtów odsetek od kwoty, której sobie fizycznie nie wypłacił na swoje konto i pozostawił na koncie Director's Loan Account, także firma mogła korzystać przez ten czas z tych pieniędzy. Działa to na podobnej zasadzie, jakby bank pożyczał pieniądze naszej firmie. Jeśli klient pożycza pieniądze swojej firmie, też może sobie naliczać interest, czyli odsetki. No i spójrzmy teraz, ile klient sobie wypłacił w sumie pieniędzy. Na payslipie powiedzieliśmy i sprawdziliśmy w sumie z P sześćdziesiąt, że na payslipie zapłacił dziewięć tysięcy siedemset czternaście funtów, czyli całkiem niewiele. Interesu, czyli odsetek do kwietnia zarobił dwa tysiące czterysta czterdzieści funtów, z czego jakby chciał wypłacić dywidendy w całości, byłoby tych dywidend do kwietnia wypłaconych czterdzieści dwa tysiące siedemset czterdzieści funtów. No i zadaliśmy sobie pytanie, czy warto wypłacać sobie wszystkie dywidendy. W tym wypadku możliwe, że nie warto i zaraz Wam powiem czemu. Wszyscy wiemy, że wolna kwota od podatku w tym roku to dwanaście i pół tysiąca, to jest personal allowance. Ale personal allowance możemy sobie tak wypłacić, żeby zredukowało nam to podatki w największej kwocie możliwej. Oczywiście nie będziemy chcieli wykorzystać dwanaście i pół tysiąca funtów na pieniądze zarobione z payslipów, ponieważ klient zarobił tylko dziewięć tysięcy siedemset czternaście funtów, więc z tej kwoty dwunastu i pół tysiąca funtów będziemy chcieli wykorzystać tylko dziewięć tysięcy siedemset czternaście funtów. Kolumna savings, czyli interest, który zarobił albo który miałby zarobić w ciągu poprzedniego roku podatkowego, wynosiłaby dwa tysiące czterysta czterdzieści funtów. Ale ponieważ klient nie zarobił na payslipach więcej niż pięć tysięcy funtów, które są opodatkowane, gdyby tutaj było pięć tysięcy funtów, czyli zarobiłby siedemnaście tysięcy pięćset funtów i odliczył dwanaście i pół tysiąca funtów, zostałoby pięć tysięcy funtów do opodatkowania. Ponieważ nie zarobił tyle, może te pięć tysięcy wykorzystać na ulgę podatkową savings.
Czyli w tym wypadku z interest albo, jeśli wolicie, z odsetek, które zarobił od pożyczonych pieniędzy firmie. I te pięć tysięcy funtów, które mógłby sobie wykorzystać tutaj, to się nazywa starting rate, czyli wiemy, że moglibyśmy maksymalnie wykorzystać tutaj pięć tysięcy funtów, ale dodatkowo, jeśli klient nasz nie wchodzi na czterdziestoprocentowy podatek albo czterdziestojednoprocentowy podatek, jeśli chodzi o Szkocję, to wówczas ma również do wykorzystania kolejny tysiąc funtów tak zwanego Savings Nil Rate. A więc odsetek mógłby zarobić sześć tysięcy funtów maksymalnie w tym przypadku i nie zapłacić od tego żadnego podatku. My sobie obliczyliśmy, że maksymalnie za ten okres mógłby dostać w poprzednim roku podatkowym dwa tysiące czterysta czterdzieści funtów, zatem w całości te dwa tysiące czterysta czterdzieści funtów będzie nieopodatkowane i nie wykorzystamy w takim razie tych dwunastu i pół tysiąca funtów, ponieważ one i tak nie będą opodatkowane. Zatem wykorzystamy całą resztę na dywidendy. Cała reszta z dwunastu i pół tysiąca funtów to dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt sześć funtów, także w sumie mamy tutaj wykorzystanych personal allowance w wysokości dwunastu i pół tysiąca funtów. No i teraz, jeśli zsumujemy wszystkie dochody, czyli te dochody, które są do opodatkowania teraz, to z payslipów nie zapłaci żadnych podatków. Savings będziemy obliczać podatki od dwóch tysięcy czterystu czterdziestu funtów. Te podatki będą zerowe, ale to wciąż podatek, po prostu zerowy. No i następnie sprawdzimy dywidendy i będziemy opodatkowywać trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt cztery funty dywidend. Ale żeby nie wejść na czterdziestoprocentowy podatek, klient po wolnej kwocie od podatku dwunastu i pół tysiąca funtów może zarobić tylko trzydzieści tysięcy dziewięćset trzydzieści jeden funtów. Jeśli zarobi więcej, wówczas nie będzie miał do wykorzystania tysiąca funtów ulgi z interest. A nasz klient zarobił czterdzieści dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt cztery funty, więc o jedenaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt trzy funty za dużo. Co my więc będziemy chcieli naszemu klientowi zasugerować, to nie przelewanie w całości czterdziestu dwóch tysięcy siedemset czterdziestu funtów z dywidend na swój Director's Loan Account w ciągu poprzedniego roku podatkowego, więc obniżymy naszemu klientowi dywidendy. I o ile my je obniżymy, sprawdźmy dziesięć tysięcy, dziesięć i pół tysiąca, nie za mało, dziesięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt będzie w sam raz. Czyli w sumie będzie mógł zarobić z dywidend trzydzieści dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt funtów. Oczywiście nasze interest się zmniejszy, więc zarobi tylko tysiąc pięćset siedemnaście funtów interestu, ale zaraz zobaczycie, jak bardzo nam to obniży podatki dla naszego klienta. Przejdźmy więc dalej.
Po pierwsze, pięćset siedemnaście funtów będzie na zerowym podatku. To jest tak zwany starting rate. Tutaj możemy mieć maksymalnie pięć tysięcy funtów, ale wykorzystamy tylko pięćset funtów tego starting rate. Następnie w drugiej kolejności mamy też dodatkowy tysiąc funtów, tak zwanego savings nil rate, ponieważ nasz klient nie wejdzie na czterdziestoprocentowy podatek. Następnie pierwsze dwa tysiące funtów od dywidend jest zawsze na zerowym podatku. Zatem znowu nie zapłacimy od tych pieniędzy żadnego dodatkowego podatku. No i cała reszta będzie oprocentowana siedem i pół procent, czyli w sumie od dywidend zapłaci dwa tysiące pięćdziesiąt pięć podatku. Ile zatem nasz klient zarobił w sumie pieniędzy? W sumie zarobił dziewięć tysięcy siedemset czternaście funtów na payslipie plus interesu, czyli odsetek w wysokości tysiąc pięćset siedemnaście funtów i dywidend w wysokości trzydziestu dwóch tysięcy funtów ponad, czyli w sumie czterdzieści trzy tysiące czterysta dwadzieścia jeden funtów i od czterdziestu trzech tysięcy czterystu dwudziestu jeden funtów zapłacił jedynie dwa tysiące pięćdziesiąt pięć podatku. Policzmy, ile to jest procentowo. Nasz klient zapłacił jedynie cztery procent, niecałe pięć procent podatku w sumie od swoich wszystkich zarobków. Sprawdźmy teraz, ile byśmy zapłacili podatku, gdybyśmy nie byli dyrektorami, nie wypłacali sobie żadnego interesu oraz dywidend, bo nie bylibyśmy shareholderami, czyli bylibyśmy zwykłymi pracownikami. Od kwoty czterdziestu trzech tysięcy czterystu dwudziestu jeden funtów teraz zobaczymy, jaka by była alternatywa, gdybyśmy nie byli właśnie takimi dyrektorami. Przygotowałem wcześniej obliczenia i sprawdźmy teraz, ile nasz klient zapłaciłby podatku. W Szkocji po wolnej kwocie od podatku, czyli po dwunastu i pół tysiącach funtów, pierwsze dwa tysiące czterdzieści dziewięć funtów jest oprocentowane dziewiętnaście procent, kolejne dziesięć tysięcy dwadzieścia procent, osiemnaście tysięcy dwadzieścia jeden procent, wszystko powyżej czterdzieści jeden procent, ale nie będziemy iść dalej, ponieważ nasz klient nie przekroczył kwoty czterdziestoprocentowego podatku, w tym wypadku czterdzieści jeden procent. Zatem w normalnych warunkach zapłaciłby sześć tysięcy czterysta prawie funtów podatku. Zatem różnica to ponad cztery tysiące funtów. Warto zatem być dyrektorem, warto wypłacać sobie dywidendy, warto ich nie wypłacać w całości, jeśli ich nie potrzebujemy, ponieważ wtedy możemy sobie wypłacać interest. Więc jeśli chcecie mieć zrobioną tak dobrze optymalizację podatkową, musicie poprosić swoich księgowych, żeby wam pomagali obliczać, ile wy powinniście zarobić w każdym roku, ażeby zapłacić mniej i mniej podatku. Jeśli podobało wam się to wideo, proszę subskrybujcie się do mojego kanału na YouTube. Takich wideo będę wam pokazywał więcej w przyszłości.